Windows X P, czyli Windows Experience. Fakt mało znany i godny zapamiętania. System stworzony w dwa tysiące pierwszym roku jako jeden z niewielu nie miał nazwy składającej się z cyfr. Zamiast tego producent wziął drugą oraz trzecią literę wyrazu Experience. I tak oto powstała nazwa Windows X P. Wsparcie techniczne dla Windowsa X P zakończyło się ósmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, po trzynastu latach od premiery systemu. Na kilka miesięcy przed nastaniem tej daty pod kontrolą Windowsa X P pracowało dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich bankomatów na świecie. Według danych Spiceworks z Windows X P korzystało ponad dwa miliony czterysta siedemdziesiąt tysięcy urządzeń tego typu, podczas gdy zaledwie sto trzydzieści tysięcy wykorzystywało inne rozwiązania. Co ciekawe, w dniu zakończenia wsparcia dla systemu Windows X P, który stawał się przez to szczególnie narażony na ataki, system w dalszym ciągu był zainstalowany prawie na dwóch milionach bankomatów. Charakterystyczne tło pulpitu przedstawiające zielone wzgórza, nad którymi widnieje przepiękne niebo. Grafika o nazwie Idylla nie jest dziełem programu komputerowego, a prawdziwym zdjęciem. Dzieło Charlesa wykonane zostało w Sonoma, w północnej Kalifornii w Stanach Zjednoczonych. Fotografia była tak dobra, że nie wymagała większego retuszu, poza poprawieniem kadrowania i lekkim podbiciem kolorów. Charles sprzedał zdjęcie jednemu z serwisów ze zdjęciami stokowymi, którego współwłaścicielem był wtedy Bill Gates. Wartość odsprzedaży nie została nigdy ujawniona. Nieoficjalnie mówi się o kwocie rzędu czterech milionów dolarów. A tak wygląda miejsce wykonania kultowej fotografii dzisiaj. Windows X P był pierwszym systemem Microsoftu, do którego wprowadzono funkcję aktywacji uwierzytelnianej za pośrednictwem internetu. Do tego celu firma wykorzystywała nowatorski, jak na tamte czasy, mechanizm sprawdzający legalność klucza. Jeśli użytkownik nie aktywował oprogramowania po zakończeniu trzydziestodniowego okresu próbnego, przy każdym kolejnym uruchomieniu komputera wyświetlany był komunikat dotyczący obowiązku rejestracji produktu. Przy okazji niemożliwym stawało się normalne korzystanie z komputera. W Chinach aż dziewięć na dziesięć wykorzystywanych kopii Windows X P było kopiami pirackimi. Windows X P był pierwszym systemem Microsoftu, który pozwalał na nagrywanie płyt za pomocą metody drag and drop. Wystarczyło włożyć pustą płytę do nagrywarki, a następnie przeciągnąć na jej systemową ikonę pliki, które chciało się zarchiwizować. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Windows X P.